Dobra. To zaczynamy, nie będziemy czekać na... Miało być o 8:00.
Ja tutaj się do ciebie odwracam.
No, niech będzie. Udokumentowane.
13. Kto wylosuje pędzący kobry? Stawia kolegę. Zgadzamy się?
W sumie może każdy losować, nie? Jest nas tyle, każdy po jednym wylosuje.
No dobra.
No to co?
Ode mnie i tak?
No.
Ty też?
Nie, ja nie. <laughs> Ja jestem kameramanem. Kurde. Kamera was kocha, ludzie, nie?
Już?
O, dawaj.
Już nagrywasz?
No.
No, słuchamy cię, kurwa, słuchamy cię.
Dobra, zaczynamy losowanie Puchar Pędzącej Kobry, 11 maj, Pyskowice, hala imienia Huberta Lorena. Mamy tylko jeden koszyk, drużyny nie są rozstawione. Będziemy losować po jednej drużynie do każdej grupy po kolei.
Może krótka charakterystyka drużyny, ej.
A żeby było zabawnie, będzie losował każdy po kolei.
Dobra, możemy zaczynać.
A teraz czekaj. Grupa A, tak?
Tak, grupa.
Tak, pierwsza drużyna grupy A.
Czekaj, czekaj, bo tutaj już się zaczyna. Pędząca kobra.
Karcher Gliwice.
Dawaj.
Mamy faworyta.
Grupa A, grupa śmierci.
No.
Daj, ja ci to będę odklejał.
Wiedziałam. Nie, ja sobie to odkleję.
Korba se poradzi.
Przygotowane dziewczyny są.
No kurde.
Pełna profeska, widzę.
No, już ćwiczyły, wiesz jak.
<laughs>
Na wygodę poszły.
Ale to do popielniczki, ja nie ma.
Będzie pierwsza drużyna grupy B.
Grzesiu na parkiet.
Grzesiu na parkiet.
Do kamery.
Grzesiu na parkiet.
Grzesiu na parkiet.
Grzesiu na parkiet.
To była B, tak?
Tak, grupa B.
Pewnie żaden z nich tam nie będzie miał na imię Grzesiu.
Co?
Z tej drużyny na pewno nikt nie będzie miał na imię Grzesiu.
Ale to nie będzie magierka?
No.
To nie będzie modyfikowana korona?
Nie wiem, kto ci się zgłasza.
No to będę to Pisu się zgłaszał.
Pierwsza drużyna grupy C, uwaga.
No.
Pierwsza drużyna grupy C.
Pierwsza drużyna grupy C, patrz jak to się rozmazuje.
Gotując mieszaj.
Gotując mieszaj.
O.
To ja bym musiał wylosować Ambit, nie?
No, wypadałoby.
Nie, coś czuję, że tam będzie pędzący kobra.
Gdyby nie dawajcie, bo rąk nie umył. Brawo!
X, X.
Prawie Envit, prawie.
Tym dzisiaj nie graliśmy.
Bo ja
Nie.
Dybski.
Dwa.
Pędzące kobry.
No i z karczerem.
Grupa A.
Nie, plus.
Ale pamiętajcie, że kto wylosuje pędzące kobry, ten stawia kolejkę. Nie ma. Jak było powiedziane od początku.
Ja na pewno to ja wylosuję.
Dlatego ja zapartym tchem. Dobrze, tutaj.
Wylosuję pędzące kobry za kolegę.
Nie musiałem tego, losowali,
To będzie to, to będzie to. Co to będzie, to będzie.
Pędzące kobry.
Pędzące.
I NB też.
Nie.
Dwie kolejki.
Nie Nie.
Kita stawia kolejkę?
Nie.
Nie, bo jakieś
No pokaż.
No uspokój się, powiedziałem raz. Plastik o mnie, proszę bardzo.
A do Grzela? A Grzeli ta drużyna?
Tak.
Na Grzela gdzie gra?
To ja sobie to zatrzymuję, to jest dla mnie, tak?
Kurwa.
Bakti. Schowa do kieszeni zaraz. A.
No.
To teraz my X-Team stary.
Nie denerwujcie.
Teraz pędzące kobry.
X-Team już jest, kurwa.
Maszynę losują. No, banda stawia chyba.
A.
Kobry!
Młode kobry.
Stary, sprawdza się.
Grupa A teraz, ej, Kitan. Będzie moja grupa teraz A. Wejdziemy Patrz,
No to teraz będziemy w D, zobacz.
Kurwa mać.
A bo ty wylosujesz, kurwa.
Ja się nie bawię.
A to ty byłeś w bankomacie przed chwilą, kurwa, tak.
Na twarz.
Beby.
Kurwa.
Ej, stary, i teraz jesteśmy...
Tapaj, pokaż.
Dobrze, jak podwójna to do mnie i tak nie będzie.
Co?
O nie!
Gramy w grupie A.
Kobry?
Kobry.
NB w grupie A.
Szczęśliwie będzie. W grupie C.
W grupie C?
Tak. Domusem i gotują. No, piękna grupa. Szykuję.
A tutaj teraz pędzące.
Hi boy.
Czekaj, Nbit, nie?
Nie, bo to łatwo, potem powiedzą, że ustawiamy.
I teraz będzie stary, zobaczyć.
No to Asia kolejkę przegrała. Znaczy wygrała.
Kurwa, ja się nie bawię w tę grę.
Kobry, kobry, hi boy, kobry.
Takie rzeczy się nie da, stary.
Wczorajsi. No my jesteśmy tak.
Nas tam w ogóle nie ma.
Młode kobry, to młode też grają?
No, Młodziki grają.
Oczywiście.
29 tam się będzie pokazywać.
No byli w tamtym tygodniu potrenować trochę.
Mogę też wylosować?
Aj, ale krzywo to
Dostali od nas.
No przepraszam, Sosna teraz ty.
Dobra, to już sobie wylosuję.
Sosna będzie ten, stawiać kolejkę.
Ale ktoś musi za mnie otworzyć.
Pędzące kobry. Nie, łabędzie.
Łabędzioki.
Kurwa.
To my będziemy
Franz stawia kolejkę, kurwa.
Ja nie mam karty.
My będziemy na
Musisz wykombinować, kurwa.
Domusem
Pędzące kobry.
Na bank będziemy
<laughs>
No nie.
Gdzie jesteśmy?
No to nie jest źle.
No, nie jest źle.
Franek, ale ja tego nie chcę już, stary, nie?
Dobra, Felek, kiwaj do Śląscy Kulerki.
To jest chujowe.
Teraz ja?
Tak.
No ja już skończyłem.
No ja też już kończę.
Ja też.
Grupa C, ostatnia grupa, Śląski Kules.
Oj, grupa trzecia całkiem niezła.
O, ciekawa.
No.
No,
Bardzo się ładnie prezentuje.
Gdzie grupa śmierci
dosyć.
Asia wylosowała Ebi.
i Damian ostatni.
Ebi wylosowała.
I tyle. Ale grupy mają młode kobry.
Siekaczami rozpierdalać.
Nie wiadomo, tutaj jest ten Pebys, nie? Tak to...
Kłamę.
Myślę, że spokojnie.
A te Grześki na parkiet? Grzesiu na parkiet?
Z całego Śląska ludzie.
Kibice Barcelony.
A to są ci z Barcelony, tak?
Tak, tak.
Raczej też nie będzie lekko.
Bardzo ładnie, piąteczka. Tutaj.
Dawaj, przeczytaj jeszcze po kolei grupy.
No.
Grupa A, Kerker Gliwice, Fluor, Kontrast Gliwice, Łabędzioki.
Najmocniejsza grupa C.
Grupa B,
To co, my gramy pewnie z Fluorem. Będziemy grali.
Grzesiu na parkiet, Plastik Omnium, Febys i Pędzące Kobry.
Bo my z pierwszego wychodzimy.
Nie spekuluj.
Grupa C, Gotując Mieszaj, Domus Łabędy, Enbit, Śląscy Kules.
A młode kobrycki mają? Chyba na końcu.
No wczorajsi, Młode Kobry, X-Team i Alsport.
Grupa D, X-Team, Młode Kobry, Wczorajsi i
No
Nie no, Asport.
Asport.
Dobra, Kobry, plan minimum wyjść z grupy, co? Wygrać turniej.
Ta grupa by nie była i tak byśmy wyszli.
O!
Minimum wygrać? Dobrze mówię? Pewnie, że tak.
No to takie mini.
<laughs> Dobra.
To dalej jest tak na krzyż, tak? Pucharowo?
No idź po piwo do
No właśnie.